Widzowie! Witamy widzów! Dzień pierwszy tegoż wydarzenia, Euro Muscle Show. Jest słonecznie, jest pięknie. Idziemy teraz robić stoisko. Idziemy nagrywać filmy, żebyście wiedzieli, co się dzieje. Let's go!
Ale to ja tak się seplenię.
No ja cię rozumiem. <laughs> No proszę.
Ale przepraszam. No przepraszam.
Już, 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 już. Wieczorem sobie to wyjaśnimy.
Daj mi buziaczka.
Daj mi buziaczka, no.
Daj.
Nie, nie,
No, content.
Daj!
Daj, weź, że pod content.
Kochani, witajcie w naszym pierwszym oficjalnym vlogu z targów. Chcieliśmy trochę zrobić coś nowego na naszym kanale, dlatego też zapraszamy was do tego, żebyście poznali nas, czyli Fitness Authority. No i dzisiaj w tym vlogu myślę, że będzie absolutnie wszystko, no ale przede wszystkim chcemy pokazać wam to już od początku. Jesteśmy na Euro Muscle Show, jesteśmy w Amsterdamie. Chcemy pokazać wam, jak się buduje w ogóle takie stoisko. Gdzieś tam pewnie zobaczycie przebitki tego, że ta hala jest ogromna i to, co widzicie finalnie, to jest w ogóle wow. Więc teraz chłopaki montują całe stoisko, cały szkielet tego, jak to będzie wyglądać. My robimy jakieś różne rzeczy, no jest generalnie bardzo zabawnie, ale jest też dużo ciężkiej roboty. No i cóż, zapraszamy was do oglądania tego wszystkiego. Dzień pierwszy targów. Jest z nami tyle nowych osób, znaczy nie nowych, tylko po prostu dojechali. Anna P. Jest i ona. Jest to organizator całego zamieszania. Musi się posilić, bo ma dzisiaj bardzo ciężki dzień. Tu chłopaki, proszę bardzo. Ełk reprezent. Premium Nutrition Ambassador.
Dzień dobry!
To jest siemanko widzowie, dzisiaj wszyscy są świeży, nikt nie balował wczoraj, pełni energii. Zapraszamy was na backstage.
Słuchajcie, wczoraj nasza ekipa zrobiła taką robotę. No naprawdę, od rana do wieczora. Widzowie, to nie są żarty, tutaj się bardzo dużo dzieje, ale dzisiaj, jaki ma Mateusz w ogóle dzień, to jest chore. Wreszcie byś się potknął. Widzowie, Mateusz ma dzisiaj do zrobienia 385 filmów. <laughs> Jak się z tym czujesz?
<laughs> Zajebiście.
Dobrze. Nie, słuchajcie, naprawdę dzisiaj będzie busy. Ja mam nadzieję, że ten vlog odda to, że tam jest tak, wiecie. Idziemy i nagrywamy, potem odezwiemy się z hali.
Ale będzie show!
Ja bym chciała powiedzieć, że bez Remika ten event by się nie odbył. Uratował nas w tylu sytuacjach, że... Ale patrz, od razu ma dzień lepszy, jak mu taki komplement powiedziałam, prawda?
To jest szefowa, to jest szefowa. To jest...
Robię, co mogę.
Jesteś druga szefowa, tak? Tam jest pierwsza szefowa. Przygotowania, jak tu oprowadzamy szybko po stanowiskach?
Nie mogę, muszę kwiatkować, bo Ania mnie zabije.
Musisz kwiatkować. Dobra, to kwiatkuj.
Kwiatkuję.
Handel, FA.
Handel, eksport. Pani. Kwiatus. Jezu. Udawaj, że mi to dałeś.
Jest okej? Uważaj tylko na palec, dobra? Od spodu to robisz.
Hello everyone. Come to us.
We are here, 2025 Euro Muscle Show with Levrone Signature Series and the whole crew. Come on out, say hello, guys. We're just getting started, day one.
Widzowie, jesteśmy po... Zakończony. Dokładnie, pierwszy dzień jest zakończony, ale jeszcze nie, bo teraz jest będzie klasyczna kolacja FA, czyli pięknie wyglądamy, wszyscy wychodzą z dresów i idziemy na przepyszną kolację. Jest tu wszystko. Jest tutaj cały przekrój możliwości outfitowych, jeżeli chodzi o kolację Fitness Authority, jak widzicie, nikogo nie wykluczamy. Nawet tych kroksów. Ale oni mogą, bo oni dzisiaj...
Imponujesz się postawą, nie posturą, pamiętaj.
O!
Pięknie.
Słyszeliście? I jeszcze teraz powiem, że we set the standard.
<laughs> I kroksy. Dobrze, we set the standard.
Standard. I uśmiechy. Dziękujemy. Wszyscy dzisiaj super się spisali, tak jak napisała Ania, więc zdrowie również wasze i po prostu bawmy się dobrze i pracujmy ciężko.
I twoje!
I moje! I zdrówko!
Widzowie zmęczeni dzisiaj, co?
Hello everybody, pomarańcza, Grażyna, tańcza.
Grażyna nie może się zdecydować, które buty ubieramy, kochani. Białe? Białe?
Napiszcie w komentarzu, które według was wygrywają, bo według mnie białe, według szefowej ciemne.
Czy niebieskie? Niebieskie.
Ten czy ten?
Słuchajcie, to jest drugi dzień targów i ostatni. I dzisiaj będziemy ciężko pracować na hali. Potem będziemy ciężko pracować na demontażu. A potem jeszcze lecimy nagrać dla was super odcinek na FA Nutrition z challenge'em jedzeniowym, który czuję, że skończy się dla niektórych tragicznie, ale czego się nie robi dla kontentu.
Nie, dzisiaj zobaczymy po raz pierwszy kulturystów i naszych crossfitowców Badasa Premium i na Palmie FA.
Szefowo.
Wszyscy razem, sześciu. Nie wiem, jakich pomieścimy tam, ale...
Odezwiemy się później, widzowie.
Słuchajcie, niesamowita kolacja firmowa. Nie wiem, co reszta robiła, ja poszedłem spać. Dzisiaj jedziemy dzień drugi, zobaczymy, co nam Amsterdam przyniesie dzisiaj.
O kurde, ty. Ej, bajer.
Jest to niesamowite dzieło inżynierii ekstremalnej. <laughs> Widać, że organizatorzy się postarali, ale nie postarali się tak mocno jak nasz dział marketingu, żeby nam zapewnić świetne nagrania dzisiejszego dnia, słuchajcie, więc zapraszamy.
Słuchajcie, ja wam zaraz tutaj powiem, jaka jest prawda.
Ten kłamca.
Widzowie.
Widzowie, on nie jest podniecony dzisiejszym challenge'em zjedzenia burgerów, bo on ma delikatny żołądek, widzowie. Więc dlatego to jest to wszystko, ten nastrój, ta mina, to wszystko jest spowodowane tym, że po prostu nie podchodzi mu ten temat. Ale trudno.
Wcale nie, słuchajcie, jestem podniecony tak jak widać.
Pokaż, pokaż jak bardzo.
This is a panel with the athletes of FA Nutrition. They're here all the way from Poland and they're a massive brand and a good sponsor and supporter of the show.
If you want to accomplish something, you have to be consistent, disciplined.
Sometimes when they come days like this and you move yourself, even if you don't want, that's actually the dream. When you move yourself when you don't want it. Even if it's not about the training, about your life, about your health, about everything, just move yourself forward when you don't want it. That's actually the dream.
Exactly. And you learn a lot about yourself when you go and do it anyway.
Yes.
Mateusz W, musimy się przyznać, Mateusz W jest też, no, że tak powiem, jest niewidzialną dłonią, niewidzialną ręką, niewidzialną dłonią, jak to się mówi? No, że on stoi za kamerą zazwyczaj i zazwyczaj go nie ma tu, a jest osobą, która jest odpowiedzialna za te wszystkie świetne materiały, które produkujemy, za relacje z targów, za rolki, które sobie wymyśliłam i sobie wymyślałam.
A więc postanowiliśmy w dwójkę, odpowiedzialni za vloga, stwierdziliśmy, że musimy oprowadzić was po stanowiskach.
Dokładnie, Więc będziemy to
tak? I lecimy. Zaczynamy od nas.
Tak, nasze stanowisko.
Jak wygląda nasza praca i nasze stanowisko?
Co ty właściwie robisz na tym stoisku?
Wszystko. Sprzątam, sprzedaję, promuję. Po prostu jestem. Jestem.
Nie.
Jest fantastycznie, bawimy się przed nią, mamy sample, rozdaliśmy. Sprzedaż jakoś idzie. Nic dodać, nic ująć.
Michałek! Rekordzista!
No tak, tak jak obiecali, tak zrobili.
So professional! Amazing!
Jak się czujesz z tym, że pobiłeś rekord?
Bardzo dobrze. Tak naprawdę cieszyłem się tę chwilę, bo zawsze po jakichś zwycięstwach czy dobrych wynikach wchodzę na chwilę z uśmiechem do szatni i wychodzę z niej z nastawieniem, co mam zrobić dalej. Nie umiem cieszyć się tym dłużej. W sumie tak się nauczyłem.
Hey brother, hi.
Co tam u was, kochani?
Wspaniale, sprzedaż idzie bardzo dobrze.
Pani nie ma kiedy zjeść.
O, dobra.
Targi powoli się kończą, Johnny szaleje, energii złapał, pozytywnych fluidów, ale będzie się jeszcze działo. Czekajcie, co będzie na składaniu, znaczy przepraszam, na demontażu. Wszystko będzie pękać, trzaskać, będzie to 2 godzinki i będzie koniec. Pozdrawiam.
Patrz, jesteśmy we vlogu.
O! Widzowie, to są najlepsze chipsy.
Jeszcze wam wytłumaczę generalnie, o co chodzi. Znalazłam challenge w Amsterdamie w burgerowni. Nasi podopieczni muszą zjeść wielkiego burgera, coleslaw i fryty. No i chodzi o to, żeby zjedli to w 30 minut, bez żadnych przerw na łazienkę, bez podjadania, bez dzielenia się. Mają to zjeść. Kochani widzowie, dziękujemy, że byliście z nami przez te szalone kilka dni. To fantastyczne wydarzenie z fantastycznymi ludźmi. Mam nadzieję, że trochę pokazaliśmy wam, jak w naszej firmie się pracuje. Zaraz kopnę cię w dupę. No i cóż, ja bym chciała, żeby ten content się utrzymywał, bo bardzo dobrze się bawiłam.
Zaczęliśmy w piątek od montażu.
No generalnie widzowie, no nagrywaliśmy codziennie milion rzeczy i Mati się spisał, bo je zmontował wszystkie na czas.
I milion rzeczy i koniec. I kończymy dzisiaj w niedzielę o godzinie 22 prawie.
Challenge'em jedzeniowym.
Challenge'em jedzeniowym. Cała ekipa się ewakuuje, a ja się ewakuuję do studia montować.
Dokładnie, do tak zwanej pieczary.
A marketing wymyślać następne pomysły na następne vlogi. Dajcie znać w komentarzach, co się wam podoba, a co nie.
Dokładnie, komentujcie, subskrybujcie!
Buziaczki!
Pa!
<laughs>